To był prawdziwy ogień. Marek Jakubiak nie wytrzymał i wbił się w dyskusję jak taran w ścianę absurdu. W studiu padły mocne słowa, bo poszło o temat, który od miesięcy rozgrzewa całą Polskę, reformy sądów ministra Żurka i ich rzekomą nielegalność. Poseł od Tuska i Hołowni, Sławomir Ćwik, próbował bronić linii rządu, ale Jakubiak rozjechał jego argumenty z taką siłą, że prowadzący mógł tylko patrzeć. Każda próba usprawiedliwienia kończyła się jak zderzenie z murem zdrowego rozsądku. To była nie rozmowa, a prawdziwy pokaz cierpliwości, ripost i bezlitosnej logiki. I właśnie za takie momenty kochamy polityczne starcia, kiedy ktoś bez owijania w bawełnę mówi to, co myśli pół kraju. Zobaczcie sami, bo takich wybuchów nie da się zaplanować. One po prostu dzieją się na żywo. Lecimy!
Marek Jakubiak.
Ciekawe, czy, ciekawe, czy Żurek o tym wie, bo to następni sędziowie do zwolnienia mogą być.
Pan prezydent ma te listy.
<laughs> Jak się podpisał pod, po, jak się podpisali pod petycją. No, po prostu, znaczy ja tylko kończąc tą logikę, bo to jest bardzo ciekawy temat, trochę akademicki, ale jednak, to za pierwszym razem obligatoryjność powołania rządu przez prezydenta podyktowana jest tym, że gdyby ich nie powołał, byłoby taka, takie bezhołownia by był to taki.
Czy co, mamy pełną jasność, kto jest ministrem i prokuratorem, czy nie? Co by było?
Więc szczerze powiem, ktoś, ktoś,
Trochę za dużo tych złośliwości w stronę pana marszałka. Dajmy spokój.
Nie obrażać pana marszałka.
ktoś, ktoś, ktoś musi rządzić po prostu, więc ta obligatoryjność tutaj ma miejsce. Natomiast przy, w drugim przypadku, ja to mówiłem tutaj, niepotrzebnie profesor Czarnek się na mnie rzucił wtedy, że prezydent wcale nie musi powołać tego rządu, ani nie, nie musi dokonywać tej rekonstrukcji. Jeżeli ma, ma podejrzenia co do tego faktu, że na przykład jeżeli chodzi o pana ministra dzisiaj Żurka, to on po prostu nie powinien podejść do tego tematu i powiedzieć tego tak, tej, tego nie, no i tyle. I co by Tusk zrobił?
No byłaby to z całą pewnością lekcja praworządności, którą pan prezydent mógł
A tak jeszcze, a tak jeszcze a pan, pan
Byłaby to
udzielić rządowi.
prezydent
anarchizacja państwa, proszę państwa.
przy działalności Tuska, to, to myślę, że taka mała piaskownica by była tylko. Więc tutaj nie miałbym żadnego problemu, bo ja uważam, że po prostu trzeba rozmawiać językiem z klientem, trzeba jego językiem rozmawiać. I tak sobie myślę, że jak jedna strona będzie się ciągle zachowywała szarmancko, elegancko w ogóle i tak dalej, i tak dalej, to taki chuligan podwórkowy znacznie ma lepiej. Więc sądzę, że przyjdzie do takiego momentu, kiedy trzeba będzie wyważyć swoje działania i z całą pewnością adekwatnie, po rosyjsku mówiąc, działać.
Korzystać ze sposobności, że mamy dzisiaj tutaj na sali, w naszym klubie Republiki y, dwóch kandydatów, y, znaczy byłych kandydatów biegających się o urząd prezydenta.
Ale tak ad, ad vocem.
I co by zrobili w takiej sytuacji?
Przypomnę, ale poczekajcie panowie, nie, no nawet nie, bo jeżeli pan doktor sobie chce zadać takie pytanie, Ja chcę pytanie sformułować troszkę inaczej.
Żeśmy powiedzieli.
Przypomnę, że jedną z prerogatyw pana prezydenta jest prawo łaski. I tutaj się zaczynają dyskusje, na którym etapie prezydent ma prawo skorzystać z tego prawa łaski, ale generalnie prerogatywą prezydenta jest prawo łaski. Koniec, kropka, tyle, jeśli chodzi o twarde prawo, ale prawo. A mamy tutaj sytuację taką, że minister sprawiedliwości został powołany na tę funkcję i ministra sprawiedliwości, i prokuratora generalnego w chwili, kiedy leciał ten czas dwudziestoczterogodzinny. Notabene wniosek został złożony do, jak się okazuje, nielegalnego K R S-u i jeszcze do tego <laughs> nielegalnego Sądu Najwyższego, gdzie ponoć jest pełniącą obowiązki pierwsza prezes Sądu Najwyższego, bo ona nie jest prezesem, tylko jest pełniącą obowiązki według tego pana, to przepraszam najmocniej, co jest bardziej wiarygodne? Prawo łaski stosowane na każdym etapie? Czy to, że minister sprawiedliwości zostaje prokuratorem generalnym, kiedy tym prokuratorem nie powinien był zostać, bo ten czas dwudziestoczterogodzinny jeszcze leci? Hmm?
Ja nie wiem, o czym pan mówi już w ogóle. To jest tak wszystko już tak po, po zagmatwali, to już po prostu...
Nie, to jest proste, słuchaj. To chodzi o to, że jeżeli jesteś sędzią, nie możesz być prokuratorem.
Jednocześnie można
Michał
Nie, no to, to żeśmy,
prokuratorem.
Wójcik nie kandydował jeszcze na prezydenta, ale wszystko
że, to żeśmy, ale co ma prawo
Ale,
przed.
To jest
łaski do tego, no?
ale padło pytanie, ale
zero-jedynkowa sytuacja.
Prezes mu nie pozwolił.
padło pytanie, co w takiej sytuacji prezydent powinien zrobić. Znaczy głowa państwa, ja rozumiem, że może mieć różne wykształcenie, różne kompetencje, no ale ja wychodzę z założenia takiego, że są autorytety w poszczególnych dziedzinach. Jest pani profesor, jest profesor Piotrowski. Niech powiedzą te autorytety, dla, doradzając prezydentowi, ja wykonałbym takie działanie. Czyli nie zakładałbym.
Ale dlaczego pominął Sola na przykład?
No akurat ja mówię o autorytetach. W tym momencie z punktu no. widzenia pełnienia funkcji, znaczy ja bym dobrał takie osoby, które w moim przekonaniu dawałyby mi bezpieczeństwo rozstrzygnięć i wykonywałbym swój, swoją rolę w taki sposób, żeby to było bezpieczne. Tak jak powiedziałem, najważniejsze jest bezpieczeństwo obywateli. To nie jest kwestia mojej wiedzy, bo nikt nie jest omnibusem. Ja rozumiem, że ktoś może nie wypełniać czy nie przewidywać wszelkich następstw, ale po to powinien mieć zgromadzone grono doradcze w swojej kancelarii, które gwarantuje, że ta sytuacja jest jednoznaczna, a nie stawia nas wszystkich w przestrzeni dywagacji. No bo na, do tego jesteśmy sprowadzani, więc tutaj mówimy o pewnej...
Marek Jakubiak jednak się odważył. To jest niezwykle ciekawe.
Nie, nie chodzi o to, tylko po prostu ja myślę sobie, że akurat Artur teraz idzie w jakby doradztwo, tak, czyli pisanie tych opinii całych i tak dalej, i tak dalej. No ja myślę sobie, że po ostatnich doświadczeniach z niektórymi profesorami, tutaj absolutnie nie mieszam pani profesor w to, no to ja mam naprawdę różne spostrzeżenia swoje. Ja nie jestem prawnikiem tak jak państwo.
Ale ja też.
Ale pan profesor, którego pan nazwisko przywołał, zdaje się, że mówił ostatnio, że on nie mówił tego, co on mówił.
Natomiast nie no, żartował.
Tylko na poważnie to wziął sobie Bodnar razem z Tuskiem. Natomiast są jeszcze tacy jak Markiewicz, profesor, którego słyszałem niedawno, bo chyba wczoraj w, w jakiejś tam stacji, no przecież ludzkie pojęcie przechodzi, co ten człowiek bredził. No i teraz sytuację mamy taką, że oni mogą bredzić. No i teraz jak oni to przeleją na, pis, na, na papier, no to bierze teraz ktoś, ja mam nadzieję, że to nie będzie prezydent, czyta i mówi, o, to tak ma być. No to ja się pytam, prawo ma być napisane dla kogoś, kto je interpretuje, czy prawo ma być nasze? No więc ja myślę, że prawo powinno być tak czytelne i tak jasne, że my przy nowej konstytucji, a musimy usiąść do nowej konstytucji i trzeba zlikwidować takie słowa jak niezwłocznie, trzeba na przykład zamiast tych słów użyć siedem dni, albo do siedmiu dni najlepiej.
Roboczych.
Tak, bo jeszcze można, tak, w zależności od adwokatów.
I w godzinach od ósmej do piętnastej.
I teraz jest tak, że ilu...
I mówi to poseł, który współtworzy prawo. Marek, wstydź się. Bo właśnie przez, dokładnie przez takie sytuacje i dywagacje od lat posłowie fajnie nam tworzą rzeczywistość, czyli wszyscy za każdym razem mówią, że jak powinno być to prawo tworzone.
Wstydzę się.
No ja tego nie robię. Jeżeli ja swoje rzeczy, mówisz ekspertyzy, ja za każdą ekspertyzą stoję swoim nazwiskiem, jednoznacznie podpisuję to i biorę za to odpowiedzialność. Jeżeli bym coś zwalił, to drugi raz nie mam zlecenia. Problem polega na tym, że wam zlecenia się za, za każdym razem daje te same.
Przykro mi powiedzieć, ale muszę przyznać mojemu tutaj adwersarzowi, jak się okazuje, rację, dlatego że Sejm nie stanowi prawa.
I cały czas poprawiacie. Dziękuję. Ale to z sympatii, Marku.
Sejm nie stanowi prawa.
No to kto stanowi prawo?
A właśnie tacy Arturowie.
Czyli lobbyści, tak?
Doradcy różnej maści, to są kancelarie zewnętrzne, to jest, teraz ja mówię.
No to teraz, Marku,
<laughs> I to jest tak, że po prostu zwyczajnie ministerstwa mają swoje, ministerstwa mają swoje, e, swoje departamenty prawne, które piszą ustawy.
nie wiedzieliśmy o tym.
Te ustawy są na poziomie ministerstw negocjowane, a do Sejmu przychodzi to do komisji, jest pierwsze, drugie czytanie, do widzenia.
To ja bym chciał się przyznać do wszystkiego, naprawdę, bo
My, my naprawdę w Sejmie bardzo mało nad ustawami pracujemy.
tak, oni nic nie robią i, i to jest prawda, a ja ze swojej strony przyznaję się, Marku, że faktycznie to wszystko, co się dzieje od trzydziestu lat, to jest moja wina.
I, i
Ja siedzę w domu, piszę, doradzam wszystkim ministerom, mieszam w tym państwie na maksa. Drodzy państwo, wybaczcie mi, naprawdę. Jest wina, ja się przyznaję, Marku.
Ja, ja cię tak doceniłem, bo siedziałeś obok mnie, natomiast ja nie słyszałem ciebie jako doradcy, nie w Sejmie. Ja chcę powiedzieć tylko, chcę powiedzieć tylko tyle, że są specjalne kancelarie prawne, które się zajmują legislacją w Warszawie i one piszą ustawy.
A ja już wziąłem na siebie wszystko, no.
Ja przypomnę tylko, że
No są też
Sektor bankowy pisze
za, za
lobbyści. Pan
dla siebie.
pierwszego, za pierwszego,
poseł Ćwik trochę udaje Greka, że pierwsze słyszy, ale
za,
Znaczy nie, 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 no.
mieliśmy tego widoczny przykład,
za pierwszego rządu
Ale
jeśli chodzi o
Tuska,
wyjaśnijmy jednak, bo za daleko
ustawę wiatrakową.
Za pierwszego rządu Tuska była specjalny gabinet w Urzędzie Rady Ministrów, gdzie jedna z amerykańskich kancelarii prawnych miała swój
pójdziemy jednak.
To prawda.
gabinet i pisała w Polsce prawo.
A, a sektor bankowy dostaje od, dokładnie ze, z aktorów tego
Nie, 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 nie. Jeżeli, jeżeli można, panie redaktorze.
To tak nie wygląda.
rynku rozwiązania prawne.
Pierwszy Sławomir Ćwik, bo miało być ad vocem.
To ja tak jeszcze najpierw na wesoło, jeśli chodzi o definicję ekonomisty, bo ta, która jest na rynku, kto to jest ekonomista? To jest ten, kto w naukowy sposób potrafi wytłumaczyć, dlaczego jego prognozy się nie sprawdziły. Uchwały Zgromadzenia Ogólnego Trybunału Konstytucyjnego i nie mógł pan prezydent powołać sędziów przyłącznie na prezydenta.
Ja, a ja spokojnie, tak? Więc ja chcę, chcę powiedzieć tak, że z wielką przykrością tego wszystkiego słucham. Tak naprawdę postawiłem się przed chwilą w miejscu dziesiątek tysięcy sędziów, którzy no, ich, marze, marze, o, ich marzeniem życiowym było być sędzią i oni dostali nominację od Andrzeja Dudy.
Nie są związani z żadnymi stowarzyszeniami. Mhm.
I teraz y, oni w tej godności wielkiej, bo to jest wielka, wielka godność, to jest zaufanie nasze do nich, ich do nas i tak dalej, i tak dalej. Nagle dowiadują się od jakiegoś tam pana Żurka, którego powołał Donald Tusk i to jeszcze wadliwie, jak się okazuje, że oni są zbędni, niepotrzebni, bo oni są jakimiś neosędziami, e, mówią to paleosędziowie, co, jakieś w ogóle cyrki na kółkach, nie? Nie ma...
Ale zaraz, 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 bo Waldemar Żurek ostatnio mówił o tym, że neo wcale nie jest takim złym określeniem.
Nie, no super jest po prostu.
Jest takim nowym po prostu.
Dobrze, że na ky, na py, na chy ich nie wyzywa po prostu. Bardzo kulturalny jest. Natomiast ja chcę powiedzieć tak, że okazuje się, ja to mówię od samego początku, proszę państwa, że Polska jest państwem prawa. Jest państwem prawa. Tylko przez zupełny przypadek wyborczy dostał się w łapy nie tych, co trzeba. I naszą rolą, naszą rolą, wiesz co, ci, co głosowali na ciebie, nie głosowali na Tuska.
Ale to wie pan, że to ludzie wybrali. Suweren.
A Tusk wprowadził mniej posłów niż poprzednio miał, więc Tusk przegrał te wybory. A tylko i wyłącznie Platform, tylko i wyłącznie P S L i dwadzieścia pięćdziesiąt trzyma go na fotelu premiera.
To jest inna sprawa. To jest koalicja.
Oddaliście mu resorty siłowe, oddaliście mu praktycznie wszystko, z Ministerstwem Finansów włącznie. I dziś po prostu kwitujecie tragedię narodu polskiego, sędziów polskich, praworządności w Polsce i tak dalej, i tak dalej.
Nie jest tragedia.
Ale proszę państwa, do meritum. I teraz siedzi, bo to powiem, wysłuchajcie tego z Beatą Lubecką, tego, tego, program, tego programu, bo tam jest wiele takich kwiatków. Natomiast co do tego kwiatka tu pokazanego, no proszę państwa, no usłyszeć od posła jednej z partii rządzącej, że ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, no nie ma co na poważnie słuchać, no to to już samo w sobie jest trochę dziwne.
Ale ja tego nie powiedziałem, panie
Ale miał rację.
Jak?
pośle.
Ale tu powiedziałeś to przed chwilą, no.
Nie, nie powiedziałem tak.
<laughs> Tak było.
Powiedziałem tylko, żeby nie interpretować w ten sposób tej wypowiedzi.
No, no to okej, no. No to lekceważmy go dalej.
Poczekajmy, co zrobi pan minister.
Ja chcę powiedzieć tak, że w sytuacji takiej, kiedy minister sprawiedliwości mówi w ten sposób, że on się włamie coś do K R S-u, że on zrobi porządek, że odwołuje czterdziestu sędziów, czterdziestu sędziów poważnych takich, to nie są sędziowie, to są szefowie teraz sędziów z wyborczych, proszę państwa.
No jest od kilku dni.
No przecież tam nawet przyczyn się nie podaje.
Tych ludzi się odwołuje, dlatego że oni kogoś poparli do K R S-u na przykład. Podpisali się na liście poparcia. Nie wolno podpisywać sędziemu poparcia dla innych sędziów.
Nie no, wolno, bo jeżeli ktoś
Nie, nie.
No, to jest ustawowy, to jest ich prawo ustawowe nawet
ma...
Wymóg
powiedziałbym.
Wymóg, wymóg.
Nawet no tak, że trzeba ileś tam podpisów dwa,
zebrać dwadzieścia,
Żeby mieć.
Ale wiedzieli o tym, że naruszona jest kadencja prawidłowo powołanej Krajowej Rady
zebrać, żeby startować jako kandydat. No,
ale nie, Krajowa Rada nie miała
Sądowniczej, która przecież jest określona też w
nie wiedzieli.
kadencji.
Konstytucji.
Były indywidualne kadencje jej członków. Nie zerwano.
Co właśnie zakwestionował Trybunał Konstytucyjny.
Nie zerwano w ogóle kadencji Rady, bo jej nie było jako całości.
Widzisz?
Jeżeli...
I głupio ci?
Nie.
No i, i, i teraz, i teraz, moi drodzy, i teraz tak, mówię do sędziów, do prokuratorów, mówię do, proszę państwa, policjantów, wojskowych i całej administracji państwowej.
Była, była. Dokoptowani pojedynczy. Ale cała rada miała kadencję.
Po swoje lata każdy miał indywidualne.
Proszę państwa, to minie. Wy pilnujcie państwa polskiego, bierzcie wszystko na piśmie, bo potem się nie wytłumaczycie.
Ale tylko ci dokoptowani.
E, już widzimy wyraźnie, jak sędziowie zaczynają traktować sprawę. Już Bodnar powiedział, ej, ej, ty tam Żurek, nie będzie tak łatwo. To Bodnar do Żurka. I teraz jest tak, że prokuratorzy zaczynają stawać okoniem i mówić zaraz, chwileczkę, my nie od tego jesteśmy, pajacujcie se tam w Warszawie. Więc szczerze powiem, po prostu ludzie, wszyscy na ziemię.
Są
Za, niebawem się pozbawimy tych ludzi. Po prostu oni sobie pójdą do kurnika, skąd przyszli. Natomiast my będziemy sobie Polskę budowali na wielką, silną i dumną, tak żeby na to brzozę żadna koza nie wskoczyła. No i tyle.
Panie ministrze.
No i wszystko jasne, poseł Tuska próbował grać w polityczne szachy, ale Jakubiak wbił mu mata w trzecim ruchu. Argumenty? Rozjechane. Emocje? Wybuchowe. To była ta rzadko spotykana chwila, gdy ktoś naprawdę mówi prosto z mostu, bez kalkulacji i bez strachu przed poprawnością. Temat reform sądów pokazał jedno, że logika i zdrowy rozsądek wciąż potrafią wygrać z partyjnym bełkotem. Marek Jakubiak zrobił to, o czym wielu tylko marzy, powiedział, co myśli i trafił w punkt. Dzięki, że oglądaliście. Jeśli też mieliście ciarki przy tym starciu, zostawcie łapkę, napiszcie w komentarzu, jak oceniacie tę dyskusję i oczywiście subskrybujcie, bo kolejne polityczne zderzenia już w drodze.